Dawaj, bo później za późno będzie, tak mi się wydaje. Ja jestem przy tym moście już, nie? Kurde, muszę te drzwi rozjebać. Wiem, schowam się gdzieś za rogiem może. A, bo ty ten. Ty z MC, nie? Ja myślałem, że ty tu do wody wpadniesz. Dobra, to poczekaj. Ma spadochron na pewno. Ty w MC wjeżdżasz już? Dobra, to ja tam w las jadę. O, widzę ciebie. <laughs> Co? To jeszcze gorzej będziesz miał. Ty, albo ja na górę pojadę i ich wrzucę. Nie, boję się prawka na 7 dni. Ja tu w lesie jestem jak coś. Tylko czekam, muszę wymierzyć, jak ty będziesz leciał. Czyli gdzieś prosto ten. Bo dawaj na drzewo wyląduj. Wiesz, że da się na drzewie wylądować. Ja raz wylądowałem. Ej, ciekawe co by ci zrobili, gdybyś na drzewie wylądował. Albo jak ten budynek w LS jest. To? Albo wiem, wiesz gdzie jest ten taki most drewniany? Wiesz? Taki most drewniany jest. Albo nie. Widzisz na mapie gdzie jestem? Shady Creek i Shady Cabin. No. Na mapie widzisz, nie wiem czy dolecisz, boję się, więc trochę podjadę. Jak na przykład dolecisz, to będę jechał jeszcze dalej, żeby cię ten nie wzięli. Ty, co by się stało, gdybyś leciał spadochronem i by cię zastrzelili w locie? Co by... Ty. Ciekawe.
No sprawdzę. Jakiś motor w ogóle tam jest. Poczekaj. No, na razie nikogo nie widzę. Saptów. Co? Koło wjazdu zobaczę, poczekaj. No tu tylko ten widzę. Koło wjazdu nikogo nie ma. Dobra, ej, to dam ci cheatachę i ty będziesz jeździć, bo ja muszę, kurwa, muszę na dwójkę iść. No na mapie widzisz mnie? Tak, Shady Creeks jestem. Tam w lesie. Ty tu gdzieś nie możesz. Przy wodzie, przy takiej rzece już nie jestem. Nie wiem, czy wiesz, gdzie to. Ty już lecisz z spadochronem? Na nich? Tylko od razu enter klikaj, nie? A nie na końcu. Ty! Ale ja cię będę widzieć. Jak ty tak ten. Dobra, dawaj, skacz. <laughs> Dobra, dawaj, bo cię zablokują. A może już jadą na MC i zaraz cię ten będą zablokowali i ten. Jeszcze opony ci przez... Dawaj, bo później za późno będzie, tak mi się wydaje. A może z innej strony gdzieś wylecisz? Wyleciałeś! A, u Waltona. W sensie Reginę. Ty z Reginą skoczyłeś, czy zostawiłeś? No nie! Ty miałeś właśnie ten, z Reginą skoczyć, żeby... Nie wiem w sumie. No ten, widzisz Shady Creeks. Czekaj. Będę widział, jak ty lecisz, nie? Ja widzę ciebie, jak ty lecisz.
O, patrz, tutaj. Zlatuj już szybko, na dół. O, widzisz. Jak leci taka kulka jedna. <laughs> Masz kieruj i uciekaj, ja muszę strać. Ja muszę... Albo czekaj, dobra, poczekam tą akcję. Dawaj, dawaj szybko wjeżdżaj.